Rafał Koczyk, witam bardzo serdecznie widzów Kroniki, w szczególności sympatyków siatkówki, a zwłaszcza Enei K K S-u Kozienice. Dzisiaj moim gościem jest trener siatkarzy K K S-u Kozienice Marek Grzelczak. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Umawialiśmy się w trakcie sezonu na rozmowę. No, przyznam, że liczyłem, że spotkamy się w kwietniu, w maju, trochę później, czyli przynajmniej po turnieju półfinałowym. Wyszło jak wyszło. Odpadliście z Arką, chociaż wydaje mi się, że wy byliście stawiani w roli faworytów, no wygraliście ligę.
No ligę wygraliśmy na pewno, skończyliśmy sezon zasadniczy na pierwszym miejscu. No ale tak naprawdę nie graliśmy z drużyną, która zajęła czwarte miejsce, tylko z tworem, który się budował przez ostatni miesiąc i z drużyną, która się wzmocniła przede wszystkim zawodnikiem z pierwszej ligi atakującym Jędrzejem Gossem i pozyskali z Sędziszowa Małopolskiego najlepszego środkowego ligi Łukasza Perłowskiego, którego nie trzeba przedstawiać. I tak naprawdę to, że oni zajęli czwarte miejsce, nie miało żadnego odzwierciedlenia, że gramy z drużyną z czwartego miejsca.
Pierwszy mecz, no we, weszliście świetnie w tą rywalizację, tak? Gładkie trzy zero. Za gładkie, za łatwo? Jeszcze.
To znaczy, no ten mecz był na pewno najlepszym meczem w naszym wykonaniu od lat.
Czy gdybanie? No.
Zagraliśmy na bardzo wysokim poziomie, można powiedzieć, że na poziomie pierwszoligowym, w każdym elemencie. I w elemencie zagrywki, i w elemencie przyjęcia, i blok obrona. Na kontrze bardzo mądrze, tak więc mówię, takie mecze się zdarzają raz na jakiś czas. Natomiast naszą siłą zawsze było granie w czternastką. W sobotę nie musieliśmy z tego korzystać. Natomiast w sobotę, gdybyśmy byli już, mówię, w optymalnym składzie, z naszą szeroką kadrą, bardzo wyrównaną, moglibyśmy jakoś zareagować. Niestety musieliśmy ten mecz grać znowu w wąskim składzie. No i po wojnie przegraliśmy trzy dwa.
Nie dało się nic więcej. Może inaczej, jak wracaliście w niedzielę z Chełma, mieliście poczucie, że wy z siebie daliście wszystko?
To znaczy, no zawsze niedosyt jest mhm. po przegranym, prawda, ale mówię, mieliśmy troszeczkę mało pola manewru, jeśli chodzi o, o zmiany, jakąś, jakieś, jakąś reakcję z ławki. Yy, tutaj mówię, jedynymi, jedynym takim zawodnikiem, który coś wniósł z ławki, był Piotrek Skałbania, który bardzo dobrze szedł w niedzielę, zagrał na bardzo dobrym poziomie. Natomiast yy, mówię, troszeczkę nas się, nam, nam się rozsypał ten tydzień, mieliśmy ciężki tydzień przed meczami rewanżowymi w Chełmie i to na pewno się odbiło na wyniku końcowym. Ale tak jak powiedziałem Ci na wywiadzie po meczu niedzielnym w Kozienicach, razem wygrywamy, razem przegrywamy. Mogliśmy też zrobić transfer medyczny, ponieważ mamy aż czterech zawodników kontuzjowanych, ale tak jak zaczynaliśmy sezon, tak go chcieliśmy skończyć. Graliśmy tym, co mamy i no niestety się nie udało, no ale mamy spokojną głowę, że, że bez kombinacji zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy.
Właśnie, no, te ostatnie mecze na świeżo, kilka dni po, po odpadnięciu z Arką rozmawiamy, więc no, wiadomo, że rzutują, ale nie wolno zapominać na, jakby na cały sezon, ale no nie zapominajmy, że wy po raz pierwszy w historii swoich występów w drugiej lidze wygraliście rundę zasadniczą. To był najlepszy sezon K K S-u w drugiej lidze, odkąd pracujesz?
To znaczy, jeśli chodzi o wynik sportowy, na pewno tak, to jest historyczny wynik. Pierwszy raz w historii kozienickiej siatkówki drużyna seniorska wygrała rundę zasadniczą. Yy, takich drużyn w kraju jest tylko sześć. Yy, tak więc tutaj był na pewno nasz duży sukces. Na pewno chcieliśmy tą ligę wygrać, mimo że ostatnia kolejka decydowała o rozstawieniu przed playoffami, my nie kalkulowaliśmy. Chcieliśmy tą ligę wygrać, ponieważ wiedzieliśmy, że to będzie historyczny sukces. Natomiast y, największy niedosyt to mam sprzed, y, sprzed roku, gdzie wygraliśmy półfinał z Sędziszowem, dostaliśmy się do turnieju półfinałowego, ale pandemia nie pozwoliła na ten turniej pojechać, a byliśmy tam naprawdę w bardzo dobrej formie, y, również z szerokim składem y, i mówię, rywalizacja z Awią Świdnik na pewno była otwarta i tam mogliśmy na tym turnieju półfinałowym powalczyć nawet o zwycięstwo ligi po, po fazie play-off.
Mhm. No ten sezon też, yy, wspomniałeś pandemia, koronawirus, ten sezon też nie był dla Was normalny, poza taki tradycyjny, poza pierwszymi dwoma spotkaniami, później bez publiczności. No i mieliście też, nie zapominajmy, mimo że no minęło już trochę czasu, mieliście miesiąc yy, bez gry, ale wróciliście, to jakby w sezonie zasadniczym dziesięć zwycięstw z rzędu. Nie zdarza się codziennie.
No, no na pewno jakoś pozbieraliśmy po, te, po, po tej kwarantannie, którą mieliśmy po bardzo ciężkim boju w Krośnie. No ale to mówię, to, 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 ten wynik sportowy, który osiągnęliśmy, czyli ta, ta, ta seria zwycięstw, była dzięki temu, że mieliśmy bardzo wyrównany skład. Wystarczy przypomnieć, że mówię, te mecze zwycięskie w Krośnie i w Jaśle, czyli takie mecze na szczycie, gdzie graliśmy o, o, o liderowanie w tabeli, zaczynaliśmy na ataku z Piotrkiem Skałbanią, nie było Marcina Obremskiego. Później na te dwumecze wyjazdowe, gdzie musieliśmy nadrabiać zaległości z, Z terminarza jeździliśmy z Romanem Oroniem na ataku, później go musieliśmy przestawić na, na środek, ponieważ kontuzji nabawił się Kamil Kapusta i Krzysiek Jeziorowski. Wypadł nam również Bartek Koryciński, który pierwsze osiem meczów grał w szóstce. Tak więc mówię, no dzięki temu, że mieliśmy tą szeroką czternastoosobową kadrę, bardzo wyrównaną, była ta seria zwycięstw i skończenie sezonu w rundzie zasadniczej na pierwszym miejscu.
Teraz zapytam, stary sezon się dopiero skończył, ale wybiegnę trochę w przyszłość. Jest w tym składzie, w tych ludziach jeszcze potencjał, potencjał jest, ale czy oni jeszcze y, będą umieli znaleźć w sobie motywację, żeby coś jeszcze więcej osiągnąć w kolejnym sezonie, czy, y, czy wietrzenie szatni w jakimś, w jakimś stopniu bierzecie w ogóle pod uwagę?
To już znaczy tak, na pewno rozstajemy się po sezonie, to już jest definitywna decyzja Wojciecha Kwietnia z rozgrywającym pierwszym. Odchodzi w swoje rodzinne strony, w okolice Gubina, ale już mamy na oku kolejnego rozgrywającego, który jest znany tutaj kibicom z ziemi kozienickiej. Natomiast jeśli chodzi o, o...
Nazwiska jeszcze nie zdradzisz?
Mogę zdradzić Wojciech Ranecki, który także miał za sobą bardzo dobry sezon. Mhm. O włos zabrakło, żeśmy wyeliminowali faworyta do awansu wtedy drużynę z Lublina. Tak więc na pewno doświadczony zawodnik z bardzo dobrą przeszłością klubową i bardzo dobrze tutaj się odnalazł u nas w Kozienicach. Wraca po pobycie i graniu w lidze zagranicznej.
W Danii, jeśli dobrze pamiętam.
Tak, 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 w Danii. Jeśli chodzi o resztę chłopaków, to rozmowy cały czas trwają. Na pewno będziemy chcieli utrzymać ten trzon zespołu doświadczony, z chłopaków, z którymi się znamy już od lat. Stanowimy, mówię tak jak często podkreślam, jedną wielką siatkarską rodzinę. To na pewno zaowocuje w przyszłym sezonie. Jeżeli coś się trafi, mówię tutaj na rynku, jeśli chodzi o zawodników, którzy będą umieli nam pomóc w jeszcze lepszym wyniku, w osiągnięciu jeszcze lepszego wyniku, no to będziemy to obserwować, kontynuować mhm. współpracę z resztą, a mówię, to jest jeszcze kupa czasu. Na razie skupiamy się na tym, żeby bez kontuzji przejść tutaj ten okres roztrenowania. Zobaczymy, co będzie teraz po niedzieli, czy będziemy mogli możliwość mieć trenowania. Ten koronawirus szaleje, mam nadzieję, że nic się nie zmieni i w spokoju będziemy się przygotowywać do następnego sezonu. Już mamy w myślach obóz przygotowawczy w sierpniu, jak zwykle na obiektach Kacerisu, tak więc na razie patrzymy daleko w przód, ale, ale nie wybiegamy za bardzo myślami, jeśli chodzi o skład.
Wiesz, od ilu jesteś sezonów trenerem K K S-u?
No powtarzasz mi to <laughs> od lat, z tego co wiem od jedenastu.
<laughs> No to od ilu? Jedenasty sezon, tak, tak, tak. Yy, właśnie niektórzy, ci młodsi szczególnie kibice K K S-u, oni nie pamiętają czasów yy, kozienickiej siatkówki bez Marka Grzelczaka, no i w sumie część to też bez Krzyśka Jeziorowskiego.
Nie wyglądasz mi na człowieka wypalonego, więc skąd motywacja?
No motywacja na pewno jest z tego, że cały czas współpracuję i pracuję z bardzo fajną grupą przyjaciół, kolegów, z którymi znamy się już od trzeciej ligi. Razem awansowaliśmy z trzeciej do drugiej. Tutaj na polach drugoligowych także te sukcesy osiągaliśmy razem. No i to jest ta motywacja, mówię, ciężko. <laughs> Ta, ta, ta atmosfera, która jest w naszej drużynie, która na pewno też się przyczynia do, do wyniku, który osiągnęliśmy, no nie pozwala, żeby tak szybko odejść, zapomnieć o tym, o tym, co się dzieje na co dzień. Mówię, to jest nasze życie, przeplatamy to z naszym życiem codziennym, rodzinnym, ale mówię, jak przychodzimy na halę, zapominamy o wszystkim, pracujemy ciężko, żeby, mówię, w te weekendy dawać sobie przyjemność i przyjemność kibicom. No niestety nie ma ich teraz na halach, ale, ale mam nadzieję, że grom ludzi, którzy nas oglądali w internecie, też byli usatysfakcjonowani i mam nadzieję, że to wszystko minie i spotkamy się w przyszłym sezonie na hali.
Mhm. I wróćmy jeszcze na chwilę do, do drugiej ligi. Czy któryś z zespołów, które wyszły teraz do półfinałów, czyli Arka i, i Karpaty Krosno, twoim zdaniem ma szansę, no powiedzmy najpierw wejść do turnieju półfinałowego i powalczyć o pierwszą ligę?
No to znaczy w turnieju półfinałowym jest Karpaty, są Karpaty Krosno, z którymi mamy bilans dodatni po rundzie zasadniczej, bo wygraliśmy w Krośnie trzy jeden i tutaj przegraliśmy trzy dwa.
Finałowego.
No i Arka Chełm, która nas pokonała w półfinale, ale mówię, to liga w lidze zasadniczej, w rundzie zasadniczej pokonaliśmy ich u siebie trzy zero, gdzie tylko w jednym secie nam się postawili. Tam w Chełmie przegraliśmy trzy jeden, ale zagraliśmy naszym zdaniem, ogólnie wszystkich chłopaków stwierdziliśmy, że to było nasze, nasze najsłabsze spotkanie w sezonie. Wtedy wychodziliśmy z takiego dołku fizycznego i mentalnego, po, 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 mówię, po, chyba po tym zmęczeniu, po tych wyjazdach weekendowych, gdzie musieliśmy rozegrać mecze sobota, niedziela. W pierwszym meczu półfinałowym pokazaliśmy swoją wyższość, no ale mówię, czas działał na, na korzyść drużyny z Chełma. Wiadomo, że ci zawodnicy doszli, doszli do nich w ostatniej chwili. Tak naprawdę pierwszy raz spotkali się z, z Perłowskim w Kozienicach na hali i, i mówię, i tutaj oni potrzebują czasu, żeby się zgrać. Czy, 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 czy uda im się awansować do turnieju yy, finałowego? Ciężko powiedzieć, bo, bo jest kilka drużyn w Polsce, które na pewno będą chciały yy, awansować do tej pierwszej ligi. Jest kilka takich firm. Yy, a, a mówię, no zobaczymy, wszystko zweryfikuje boisko. Jeżeli dojdzie w ogóle do tych turniejów półfinałowych, z tego co wiem, to Arka Chełm będzie chciała się o taki turniej ubiegać, no to na tej swojej hali na pewno będą mieli jakąś tam lekką przewagę, bo hala jest specyficzna, ale mi się wydaje, że jednak sportowo w tym momencie na pewno Karpaty Krosno są odrobinę wyżej. Z tego co wiem, to Częstochowa już by była w tym turnieju, która jest bardzo mocna. Z trzeciego miejsca pokonała w grupie śląskiej drużynę z drugiego miejsca. No i czekają jeszcze na jednego przeciwnika z rywalizacji bodajże Kęty, Andrychów, mhm. już nie pamiętam czy Tychy.
Tak więc te śląskie drużyny na pewno są mocne i na pewno nie będzie im łatwo. Ale dzięki temu, że, znaczy dzięki temu, przez to, że nas pokonali, no na pewno kibicujemy drużynom z naszej grupy.
No bo no, ostatnie dwa lata to były awanse dwóch zespołów z, z naszej grupy.
Z naszej, z naszej szóstej, no tak, ale to były, to były, to były, to były tak zwane cele y, ostateczne i Lublin y, postawił wszystko na jedną kartę, żeby awansować, dwa lata temu bodajże.
No a Avia trochę inaczej, tak, niż Politechnika. Mhm, no i Świdnik.
Właśnie, właśnie Jędrzej Gos mi w tym pomógł, y, czyli ten zawodnik, który teraz gra w Chełmie. Y, natomiast w tamtym roku Avia Świdnik też zmontowała y, skład taki na awans. No ale awansowali tak naprawdę nie sportowo, tylko, tylko mówię, to jest z konkursu.
Znaczy nie mieli możliwości, tak? No, sezon był przerwany.
Dokładnie.
No mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy i będziemy... I to K K S będzie. To było chyba by takie no, marzenie nas wszystkich, żeby pierwsza liga tutaj zagościła kiedyś.
No miejmy nadzieję, że to kiedyś stanie, ale mówię, to jeszcze jest, y, y, jeśli chodzi o organizację tego wszystkiego, to naprawdę w tym momencie ta pierwsza liga męska to jest tak naprawdę liga zawodowa. Y, tam drużyny trenują y, w przeciągu pięciu dni po siedem, po siedem razy. Y, organizacyjnie są, y, tam jest wszystko dopięte. Mówię, my tutaj robimy to wszystko tak, jak możemy. Tutaj wielkie podziękowania dla Krzyśka Jeziorowskiego, który tutaj organizuje te całe wszystkie zgłoszenia, badania, delegacje meczowe, zgłoszenia na mecze, wszystkie informacje dotyczące meczów. Janusz Rudutowski trzyma tutaj, mówię, te wszystkie delegacje, opłaty sędziowskie, tak więc z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować. Krzysiek Jeziorowski, Janusz Rudutowski naprawdę wykonują świetną robotę. Dzięki temu ja mogę się skupić tylko i wyłącznie na treningach i przygotowaniach do, do meczów.
No, może teraz organizacyjnie to jeszcze nie jest to, no ale marzyć, marzyć zawsze warto, zawsze trzeba. No i po, zresztą po, po to gracie, tak?
Zawsze trzeba mieć jakiś cel, dokładnie, żeby się nie zatrzymywać w jednym miejscu. Mówię, mhm. w tamtym roku zajęliśmy drugie miejsce, awansowaliśmy do turnieju półfinałowego. W tym roku wygraliśmy ligę, ale mówię, przez to, że ta, znaczy no przez to, no w sumie to mhm. kilka, kilka czynników się złożyło na to, ale mówię, gdybyśmy grali z drużyną z Chełma, która była w lidze, to jestem pewien, że, że żebyśmy tę rywalizację wygrali. A mówię, a tutaj w tym momencie, gdzie oni wzmocnili się na dwóch pozycjach kluczowych tak naprawdę dla nich, czyli na ataku i na środku, no było ciężko i to im na pewno pomogło.
No dobra, to czekamy na kolejny sezon. Dzięki za wizytę. Dziękujemy Państwu, że byliście z nami. Moim i Państwa gościem był trener Enei K K S-u Kozienice Marek Grzelczak.
Dziękuję. Dziękuję.
Do zobaczenia.